Pierwsze, ja o tym już mówiłem, ale chyba najbardziej ambitnym i najbardziej aktywnym regionem właśnie do tego, by kreować te, te powiązania. Jestem przekonany, że Państwo dzisiaj znajdą tutaj partnerów. Chciałbym, żebyście tą odwagę, która cechuje przedsiębiorczość, wykorzystali dzisiaj w sposób bardzo praktyczny, czyli podchodzili do siebie, e, zaczepiali się nawzajem i e, oferowali różnego typu e, pomoc, jeżeli chodzi o biznes. Bo ja rozumiem, że, że Państwa udział tutaj w naszej konferencji to nie jest tylko przyjazd i oferowanie właśnie te, tego swojego własnego biznesu, ale chciałbym o to prosić, byście nasze firmy e, potraktowali jako portfel współpracy, portfel e, oferty, którą zaniesiecie, zawieziecie do, do swoich krajów. E, tam z tyłu są przygotowane stoiska firm, które wyraziły e, chęć pokazania na żywo swoich produktów lub e, zaprezentowania w sposób taki troszeczkę bardziej szczegółowy, ale jest sporo firm tutaj na, na sali, które są zainteresowane rozmową. E, chciałbym przypomnieć, że dzisiejszy dzień nie kończy się tylko tutaj. Oprócz tego, że o godzinie trzynastej będzie tutaj lunch e, i cały czas będziecie mogli rozmawiać ze sobą. E, o godzinie dziewiętnastej zapraszam wszystkich też na spotkanie w Dworze Anna, by te rozmowy móc prowadzić po prostu w sposób taki przyjazny, bardzo otwarty i to jest zaproszenie oczywiście kierowane zarówno dla Państwa, dla naszych gości, ale dla wszystkich firm, które są tutaj, dla wszystkich instytucji, ponieważ my zaprosiliśmy spore środowiska, różne środowiska, nie tylko biznesu, ale również przedstawicieli organizacji biznesowych, przedstawicieli samorządów, także mam nadzieję, że Państwo to wszystko zobaczą. Ja w sposób dosłownie naprawdę skrócony chciałbym tylko udowodnić, jakie Lubelszczyzna ma ambicje. W mojej prezentacji przeskakuję wszystkie informacje, które są już najmniej ważne, ale najważniejsze jest to, że właśnie w naszym planie, to co wspomniał marszałek Hetman, nasz plan to nie jest tylko dzisiejsze spotkanie, to jest początek i mimo tego, że jest połowa roku, chcemy zrobić jeszcze bardzo dużo. W tym roku chcielibyśmy jeszcze przeprowadzić czternaście misji wielosektorowych, co najmniej osiem misji sektorowych na imprezy targowe, wystawiennicze i różnego typu wyjazdy. Te nasze te kierunki, które sobie obraliśmy, są odważne, bo oprócz Europy mamy kraje Zatoki Perskiej, Afryki, Azji, Stanów Zjednoczonych, Ameryki Południowej również. Afryka to jest naturalny w tej chwili kierunek. Stara marketingowa zasada mówi o tym, lepiej być pierwszym niż lepszym, bo jak się jest pierwszym, to jest się już po prostu najlepszym. My chcielibyśmy jako region, region pierwszy i tak właściwie najbardziej aktywny, najlepszy region wejść na rynek afrykański, by tam ci, którzy będą jeździli, mieli już doświadczenie we wdrażaniu różnego typu projektów biznesowych.
To są nasze y, propozycje, jeżeli chodzi o Afrykę. Y, I proszę zobaczyć, co chcemy jeszcze między innymi zrobić. W tym roku chcielibyśmy być w Kazachstanie, Finlandii, Turcji, Wielkiej Brytanii, Bia- na Białorusi, Kenii, w Niemczech, Francja, Niemcy. To jest tylko wyciąg. W tej chwili cały czas realizujemy rozmowy, prowadzimy rozmowy z naszym biznesem lubelskim, e, który pomaga nam wybierać, tak właściwie zamawia u nas kierunki, e, w których chcielibyśmy się e, znaleźć. Misje, te wielosektorowe, precyzyjne misje w Norwegii, Białoruś, Niemcy, Włochy, Mongolia, Indie, Stany Zjednoczone, Kanada, Algieria i tak dalej, i tak dalej. Lubelski Kongres Gospodarczy to jest to, co przyjęliśmy jako jedno z tych takich najważniejszych wydarzeń e, wprowadzających nas w taką praktyczną e, współpracę gospodarczą naszych firm z całym światem. Zapraszam Państwa na Lubinvest, który odbędzie się w dwutysięcznym, w październiku dwa tysiące czternastego roku, gdzie będziemy chcieli gościć firmy, przedstawicieli biznesu z wielu krajów. Już takie typowe rozmowy, również biznesowe, tutaj w Lublinie. To szybciutko przeskakuję i chciałbym może tylko do tego się odnieść. Lubelszczyzna to nie tylko innowacyjne podejście dzisiaj, innowacyjne podejście do, do przedsiębiorcy, ale również innowacyjne podejście do współpracy z nauką. dwadzieścia jeden zespołów naukowców, doktorantów. W tej chwili właśnie jest proces rekrutacji, proces przydzielania grantów, przydzielania stypendiów dla doktorantów, którzy produkują pomysły, ale w ścisłej, w ścisłej współpracy z przedsiębiorcą. Czyli efekt badań będzie od razu komercjalizowany i takie stypendia, takie zespoły otrzymują około sto pięćdziesiąt tysięcy złotych wsparcia, by produkt doprowadzić do momentu wdrożenia go, możliwości wdrożenia go na rynek w sposób szybki. Dziedziny to są dziedziny związane przede wszystkim z naszymi atutami, jeżeli chodzi o region, z biogospodarką, dziedziny ścisłe, co oznacza, że naprawdę mamy plan i chcielibyśmy być nie tylko innowacyjnym właśnie w podejściu, ale innowacyjnym również we wdrożeniu różnego typu założeń. Bardzo szybciutko e, doszedłem do końca swojej prezentacji, na której podajemy stronę internetową.